Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Ratowania Świata. No i dzisiaj będziemy sobie testować ten tutaj widoczny pistolet, który ma w sobie odtwarzacz kaset i podejrzewam, że połowa z was nawet nie widziała czegoś takiego na żywo, tak więc chociaż w Fortnite możecie sobie zobaczyć, jak to wyglądało, więc całkiem spoko. Zanim jednak to zrobimy, przypominam o pozostawieniu łapki w górę, jeśli chcesz oczywiście więcej tego typu materiałów, no i pozostawieniu subskrypcji z dzwoneczkiem oczywiście, żeby być jak najbardziej na bieżąco z materiałami z ratowania świata. Dodatkowo, jeśli chcesz wesprzeć moją pracę, to co robię, wystarczy, że wpiszesz kod ojciecgamer w sklepie, zakupisz jakieś emotki, a wszystko to, co kupujesz, warto zrobić screena i wrzucić do mnie na Discorda i pojawisz się w takim podsumowaniu tygodniowym na odcinku. Dobra, moi drodzy, jesteśmy już przy gorących kawałkach, czyli ten pistolecik. Widzicie, że zbudowałem go w obrażenia krytyczne, jakby nie inaczej. Zobaczmy sobie, zerknijmy sobie może na perki, jak tutaj można by to jeszcze ułożyć. Domyślnie chyba tylko ten był zmieniony na szybkość przeładowania, natomiast jak zobaczycie sobie prędkość przeładowania tego pistoletu, to wydaje mi się, że naprawdę, naprawdę nie trzeba już tutaj nic więcej. 1,4 to jest ultra szybko, więc po co go jeszcze wzmacniać, jak możemy dodać dodatkowe obrażenia. Tutaj w teorii można by go zrobić wszystko na flat damage, ale wiecie, jak to wygląda, jeśli chodzi o obrażenia takie płaskie. Są po prostu do kitu. Tutaj jedynie można by się pokusić o plus 60% obrażeń zadawanych tańczącym wrogom. Jeśli byśmy zbudowali jakiś taki trap tunel, gdzie będzie nowy trap, to wtedy może i ma to sens, natomiast taki układ perków wydaje mi się po prostu najbardziej uniwersalny. Oczywiście weźcie poprawkę, że to jest tylko i wyłącznie moje zdanie. Co robi ta broń? Trafienia wroga tą bronią ma niewielką szansę na zmuszenie celu i pobliskich wrogów do tańca, a także spowoduje ból od ognia. Efekt nie działa na wrogów, którzy niedawno tańczyli, ani na mgielne potwory i bossów. No i słuchajcie, to rzeczywiście się sprawdza. Ja już ten pistolet testowałem raz na jakiś czas, rzeczywiście rzadkie jest to zjawisko, ale rzeczywiście ci wrogowie sobie tańczą. Ale porozmawiajmy sobie o zaletach tego pistoletu, czyli mamy obrażenia i obrażenia przy trafieniu w głowę jest takie samo, więc moim zdaniem jest to zaleta. Nie musimy się napinać, żeby trafiać headshoty, tylko czy trafimy w głowę, czy w ciało, takie same obrażenia. Kolejną zaletą jest tutaj zasięg, bo ten pistolet przypomina mi troszkę Plazmatrona, a zasięg ma prawie trzykrotnie większy, więc to jest jak najbardziej spoko. Dodatkowo uderzenie tego pistoletu, no jak na pistolet, jest naprawdę przepotężne. Co jeszcze jest fajnego? Strzela podwójnie, przebija wrogów, nie aktywuje beczek, więc to jest też super informacja. A z takich minusów pociski lecą troszkę za wolno jak dla mnie i czasami jeżeli powiedzmy idzie bokiem sobie taki mobek, to musimy przewidzieć ten tor lotu i troszeczkę strzelić przed niego, żeby dopiero oberwał, a dodatkowo nie jesteśmy w stanie przebić tarczowników, czyli musimy uderzenie sejsmicznego na przykład w pierwszej kolejności zastosować, żeby go przewrócić i dopiero wtedy go wyeliminować, więc to jest troszeczkę wkurzające, ale co ja tam będę Wam opowiadał, po prostu zapraszam Was na mapę, żeby sobie to zobaczyć. A no, jeszcze moi drodzy, przed mapą chciałem pokazać Wam builda, oczywiście na głównym bohaterze Soczek. Bardzo lubię tego bohatera, cieszy mnie to, że wrzucili również pistolety maszynowe do tego bohatera, bo on przez moment był powiedzmy taki zapomniany, no i to było bardzo smutne, natomiast teraz działa, znowu można Soczkiem grać, więc super. Profit drużynowy, wymiatanie na całego, jak go zdobyć, trzeba odblokować oczywiście Denisa Juniora, czyli wystarczy, że przejdziecie sobie linię fabularną, no i już go macie. Następnie będziemy, żeby to aktywować, mamy dwóch bohaterów z rockowego riffu, który właśnie ten efekt aktywuje. Te wafle są bardzo spoko, wystarczy, że będziecie, nie wiem, ja najczęściej sobie bazukę ustawiam, rozwalam kilka budynków, tam w środku zawsze jest coś z metalu, no i dzięki temu sobie te wafle zbieram jak najszybciej, bo ja nie mam po prostu czasu ani chęci, żeby farmić ten metal. Dodatkowo bojowe bity, zlikwidowanie 10 wrogów w ciągu 9 sekund dodaje efekt rockowego riffu. I to jest, słuchajcie, bardzo fajne, bo jeżeli gracie misję i gracie jak ludzie, a nie jak jakieś boby, no to rozstawicie sobie jakieś trapy, no i wtedy ten riff będziecie mieli aktywowany cały czas. A riff dość, że was leczy, dlatego że będziecie mieli aktywowany riff, czyli będzie was leczył 73,75, oczywiście jeżeli będziecie mieli ten profit drużynowy, no to dodatkowo będziecie zadawać większe obrażenia, będziecie szybciej bić z broni białej i tak dalej, i tak dalej, więc same plusy, więc rozstawiajcie trapy na misjach, a nie farmcie mi tutaj. Co mamy jeszcze? Wzmocnienie pistoletów 17% i 35% na 4 sekundy, jeżeli użyjemy sobie przesunięcia fazowego. Z racji tego, że wymiatanie na całego nas leczy, czyli za każdym razem jak wciśniemy sobie takiego wafelka, to te 73,75 nas uleczy, więc całkiem, całkiem spoko. Dlatego zdecydowałem się na syfon energii zamiast powiedzmy survivalisty. No i co? Jeżeli jesteśmy sami na misji, ta przeżywalność i tak jest średnia, o ile nie powiedzieć słaba, trzeba naprawdę uważać. Natomiast jak jesteśmy już z ludźmi w czterech graczy, wzmocnimy sobie pylonami zdrowie i osłonę, no to już jest w porządku, to już można sobie elegancko grać. Tak więc dobra, ja już więcej nie gadam, zabieram Was na misję, sobie zobaczcie, jak to wyglądało solo i jak to wyglądało czterema graczami, tak więc zapraszam.
Dobra, moi drodzy, czas na takie małe podsumowanie. Gorące kawałki, jest to świetny pistolet, moim zdaniem jak najbardziej warto go sobie kupić. Jeżeli ktoś nie przepada na przykład za Blastronem Mini, może sobie wykorzystać takie kawałki, lub jak ktoś ma manię strzelania w trap tunelach, no to ten pistolet zdecydowanie jest dla Ciebie, no bo dzięki temu nie aktywujesz beczek, no i nie wywalisz ich w kosmos, więc jak najbardziej tak. Dodatkowo, jak widzieliście na gruchę, ten pistolet jest rewelacyjny. Wystarczy, że wciśniemy sobie wafelka na tym buildzie, którym prezentowałem, no i taka grucha właściwie spływa niesamowicie, niesamowicie szybko. No i co, moi drodzy, to by było na tyle. Przypominam o pozostawieniu łapy w górę oraz subskrypcji kanału, jeśli się materiał podobał, a dodatkowo możecie mnie wesprzeć w sklepie z kodem ojciecgamer. Ja już nie zabieram Ci więcej czasu, tak więc do zobaczenia, do następnego odcinka. Na razie, cześć.